Hej wszystkim, ja jestem Oliwia i w tym semestrze na zaliczenie nurtów psychoterapeutycznych mam za zadanie napisać pracę zaliczeniową na temat wybranej przez siebie techniki psychoterapii i jej zastosowania w praktyce. No i ja ogólnie ten projekt już zrobiłam, zdecydowałam się napisać na temat muzykoterapii, ponieważ uważam to za bardzo interesujący temat. Emilia Paszkiewicz-Mes napisała tutaj cały artykuł Muzykoterapia jako metoda wspomagająca leczenie. Ja się będę na niego powoływać i tak ogólnie link do tego artykułu znajdziecie w opisie filmu. Generalnie już u ludzi pierwotnych muzyka pełniła bardzo istotną funkcję, bo na przykład różne plemiona i zresztą po dziś dzień w Afryce wiadomo śpiewają, kiedy na przykład coś celebrują czy tego typu rzeczy. I ogólnie po drugiej wojnie światowej już tak formalnie uznano muzykoterapię za taką już oficjalną formę leczenia. Mogę Wam też powiedzieć, że w dziewiętnastym wieku Kanon Howard stosował taką uspokajającą muzykę, żeby pomóc się wychillować pacjentom. I to w londyńskim szpitalu akurat. Muzyka też służyła już tak naprawdę w dawnych czasach do, jako takie wspomaganie w terapii żołnierzy, nie? Po różnych traum, traumach wojennych i tego typu rzeczach z P T S D, żeby pomóc relaksować i tak dalej. I też powiem Wam, że ogólnie H. Gertner wskazywał, że muzyka wpływa na obniżenie ciśnienia tętniczego krwi u człowieka. Natomiast to są pojedyncze przykłady. Najpierw sobie w ogóle opowiedzmy o takim zagadnieniu, jakim jest, na jakie obszary wpływa muzykoterapia. A więc ogólnie w artykule są to podawane, że kształtowanie sfery emocjonalnej, wspomaganie rozwoju komunikacji międzyludzkiej, kształtowanie osobowości, też, że wpływa na napięcie emocjonalne i mięśniowe, stan pobudzenia psychomotorycznego, korzystny wpływ też ma na obszar psychofizyczny pacjenta, wspomaganie metod diagnostycznych, a także udowodniony wpływ na przemiany biochemiczne w ustroju. Z kolei taka pani, która się nazywa Galińska, zwróciła uwagę na takie cztery obszary, na które według niej muzykoterapia ma wpływ i te obszary to psychosomatyczny, psychomotoryczny, pedagogiczny i psychologiczny. I że właśnie w muzykoterapii według tego artykułu wyróżnia się wiele metod, na przykład twórcza wizualizacja, trening autogenny Schulza, relaksacyjna, komunikatywna, między innymi psychodrama, kreatywna, kontemplacyjna i że ćwiczenia ruchowe. No bo fakt, do muzyki można, e, prawda, ćwiczyć, albo można sobie na przykład odpalić muzykę i się relaksować przed spaniem. Ja na przykład, kiedy maluję niektóre moje obrazy, Stosuję technikę digital art jak coś, to właśnie zdarza się, że sobie odpalam jakieś tam odgłosy natury, czy właśnie muzykę relaksacyjną i to mi też pomaga odnaleźć tą wenę twórczą. No i właśnie muzykoterapia polega na wyborze odpowiedniej muzyki przez terapeutę. Warto też zwracać uwagę na to, co się znajduje w takich utworach, bo pamiętam po dziś dzień, jak moja wykładowczyni, która właśnie się, jest muzykoterapeutką, któregoś razu puściła nam taki rodzaj muzyki, że słychać było morze, ale słychać też było w tle jakieś syreny, nie? A syreny, no wiadomo, kojarzą się człowiekowi z wojną, prawda? Więc no to byłby nietrafiony utwór, jakby było dane przy nim pracować z pacjentami, nie? Więc tu trzeba naprawdę zwracać uwagę na to, no utwory nie muszą być koniecznie spokojne, mówię. Jeżeli to jakieś ćwiczenia ruchowe, no to mogą być tak, że takie bardziej energiczne, czy wręcz z dźwiękami natury. I też ogólnie są różne rodzaje tego typu terapii, na przykład percepcyjna, czyli że słuchanie muzyki, aktywna, czyli tu obejmuje produkcje dźwiękowe pacjentów, indywidualna albo grupowa. I tutaj pozwólcie, że przytoczę Wam fragment na temat tego, co pani Galińska sądzi na temat muzykoterapii, ponieważ uważam, że to, co ona powiedziała na jej temat, jest taką rzeczą bardzo ciekawą. Słuchajcie tego. Według Galińskiej kształtowanie poczucia tożsamości u pacjenta jest stopniowe i przebiega w kilku etapach. Punktem wyjścia jest nawiązanie przyjaznego kontaktu z chorym, a następnie przeniesienie tego kontaktu na grupę oraz możliwość wyrażenia siebie poprzez zajęcia muzyczne. W kolejnym etapie dochodzi do poznania cech osobowościowych pacjenta, jego potrzeb, dążeń, aspiracji. Stosuje się tu mechanizmy polegające na identyfikowaniu się pacjenta z muzyką poprzez prezentację siebie za pomocą instrumentu muzycznego lub produkcji dźwiękowej. W dalszej fazie stymuluje się pacjenta celem pogłębienia kontaktu z terapeutą i grupą. Ważne jest odkrywanie znaczeń i symboli oraz odnoszenie ich do teraźniejszych problemów. Pacjent poprzez muzykę ma możliwość wyobrażenia sobie emocji zarówno pozytywnych, jak i negatywnych poprzez ukierunkowane zadania. Jedna rzecz, ogólnie się zaleca, żeby nie stosować takiego pojęcia jak emocje negatywne, tylko emocje trudne, dlatego że każda emocja, jaką my odczuwamy, pełni określoną rolę, nie? Ale to tak jakby na marginesie. Słuchajcie dalej. Podejmuje się także analizy i korekty wzorów interakcji pacjentów z członkami grupy, a następnie członkami rodzin, którzy odgrywani są przez członków grupy w scenkach z użyciem instrumentów muzycznych. W następnym etapie stymuluje się pacjenta do samodzielnej pracy i podejmowania inicjatywy. Pacjenci grają na instrumentach siebie, poczynając od ról aktualnych, a skończywszy na rolach, które powinni pełnić w przyszłości. W końcowym etapie przygotowuje się pacjenta do samodzielnego funkcjonowania w społeczeństwie i podejmowania przez niego pracy, nauki, życia w rodzinie i społeczeństwie. No, trzeba przyznać, jest to bardzo taka ciekawa metoda i myślę, że może mieć ona naprawdę niezłe zastosowanie.
Teraz jeżeli chodzi o obszary, na które też można, może wpływać muzykoterapia, no to na przykład Tolwar, Borecki i Laskowska wskazywali na pozytywny wpływ muzykoterapii na pacjentów chorych na schizofrenię. E, aczkolwiek też prowadzono badania nad jej wpływem na, na takie osoby, które, wiecie, doświadczyły udaru mózgu, nie? Czyli tu już takie, no, bardzo poważne schorzenie. I słuchajcie tego, pozwólcie, że przytoczę wam kolejny fragment. Muzyka może także pomóc w rehabilitacji pacjentów po udarze mózgu. Pobudzając czynności mózgu może poprawiać sprawność ruchową i mowę u pacjentów po udarze. Amerykańscy naukowcy zbadali wpływ muzyki na proces rehabilitacji pacjentów po udarze mózgu. Przeanalizowali wyniki w siedmiu małych badaniach, które łącznie objęły sto osiemdziesiąt cztery osoby. Celem terapii wykorzystano stymulację rytmem. Jest to metoda polegająca na wykorzystywaniu muzyki ze specyficznym rytmem w celu pobudzenia ruchów pacjenta. Analiza wykazała, że pacjenci poddani muzykoterapii w porównaniu z grupą kontrolną, która z- została poddana standardowej rehabilitacji ruchowej, wykazują większe tempo marszu. Poprawiły się także inne parametry chodu u pacjentów z udarem, w tym rytm, długość kroku i symetria chodu, a w jednym z badań udało się z jej pomocą poprawić zakres ruchów stawów łokciowych. Zdaniem naukowców wyniki badań są bardzo zachęcające i mo- rytm może być zasadniczym elementem w tej formie terapii. Zwraca się uwagę na konieczność prowadzenia dalszych badań w tym zakresie. Także no, nie od dzisiaj wiadomo, że prawda, muzyka ma szczególny wpływ na mózg pacjenta, ale trzeba przyznać, że szczególnie to badanie naprawdę robi wrażenie. No i jeżeli chodzi też o inne przypadki, gdzie zastosowano muzykoterapię, no to na przykład Brat i tam jego wspólnicy analizowali wpływ muzykoterapii na pacjentów onkologicznych i ona miała właśnie korzystny wpływ na obniżenie lęku, poprawę nastroju i ogólnie mm, poprawiała jakość ich życia. Natomiast chińskie badania udowodniły, że właśnie ten rodzaj terapii łagodził ból u kobiet, które zostały poddane radykalnej mastektomii. No i też w przypadku leczenia paliatywnego pacjentów z nowotworami muzyka wpływała na zmniejszenie napięcia u nich. Ponadto wykazano też w badaniach naukowych, że w przypadku kobiet w ciąży oraz noworodków na oddziałach neonatologicznych muzyka też wpływała na poprawę samopoczucia, tak wiecie, uspokajająco na nich, przykładowo utwory Jana Sebastiana Bacha. Albo też na przykład wskazuje się, że u pacjentów z zaburzeniami lękowymi muzyka może wpłynąć na osiągnięcie stanu zrelaksowania ich układu nerwowego. Jeżeli jeszcze mamy się na chwilę cofnąć do pacjentów, którzy przeszli udar, to muzyka wpływała na poprawę mowy u nich, no i właśnie też na poprawę sprawności ruchowej, także to jak najbardziej na plus, no i W chwili obecnej też się prowadzi wiele badań na temat tego, jak muzykoterapia wpływa na poszczególne choroby i zaburzenia, w sensie czy pomaga osobom zmagającym się z nimi. No i wiem, że już gdzieś tam trwają badania nad wpływem właśnie muzyki na osoby z autyzmem. Powiem Wam, że ja też jak robiłam praktyki w szkole dla dzieci niepełnosprawnych intelektualnie, to rzeczywiście muzyka korzystnie wpływała na te dzieci, poprawiała im nastrój i też no, widać było, że czerpały one z tego przyjemność i że muzyka rzeczywiście korzystnie wpływa na mózg człowieka. Także jak najbardziej zaleca się słuchanie jej. Wiadomo, no też to nie jest tak, że muzykoterapia może w pełni zastąpić taką, wiecie, terapię indywidualną czy leczenie psychiatryczne, natomiast no, ona jest właśnie taką fajną formą wspomagania ich. No i reasumując, no, przynosi wiele korzyści, korzyści udowodnionych naukowo. No i cóż, trzymam kciuki za przyszłe badania. Uważam, że jest to naprawdę interesujący temat. No i możecie też napisać w komentarzach, czy na przykład ktoś z Was stosował albo stosuje muzykoterapię i co sądzi na temat jej skuteczności. No powiem Wam, że no, dla mnie muzyka jest naprawdę inspirującą rzeczą, taką też dodającą masę siły do działania, także jak najbardziej na plus. No i cóż, myślę, że pomału będziemy kończyć. Ja ten artykuł zostawiam Wam w opisie, mega polecam go przeczytać, bo jest ciekawy. No i z tego miejsca życzę Wam miłego dnia i na razie!